Łobodow, nie spać zawiasy, dziś wielki dzień, zapisy na makę, wal się pedałko. Mer chcesz formularza na makę, chyba cię płok zaorał. A ciebie sadzarka. Długopisika? E. Kiszoniak powiedział mi o twoich zapisach. Że niby od. E, hehehe. Ja rypię, kawał frajera, będę ją musiał zapisać. Ale mam pomysła. Dam ten podrobiony. Dziękoszki. Hehehe. Znów zabierze mi szczecińską. Rose naćpa się dziś maką. I mi to nie przeszkadza. Hej Kristina. Mownij to dopą. Naprawdę, wolałbyś nie kazać jej mować akurat teraz. Śpi pod stołem? Przytrzasnęła sobie palce drzwiami obrotowymi. Nie wywal się przy krzakach. Masz pedałko i się naciesz. Chyba cię jebło. Co jest frajerze? No czego? Wziął. O faktycznie, zjebało mi się. Lex i Grejoszka na Szczecińską. Znowu zapisał mnie na Wrocławską, nie ropszało, a właśnie że zrobię i nie dam wam talonów na mrożonki.